Płynęły pod znakiem języka angielskiego. W Miejskim Ośrodku Kultury w Pszowie odbył się ogólnopolski test języka angielskiego.
To jest test, który sprawdza tak naprawdę, na jakim poziomie Polska zna angielski. Każde miasto mogło zdecydować się na napisanie tego testu. My jako organizator lokalny, czyli Centrum Języków Obcych, zdecydowaliśmy się na Pszów i Wodzisław. Jest to test, który sprawdza kompetencje uczestników.
Do testu mógł przystąpić każdy, niezależnie od wieku. Organizatorzy przygotowali arkusze z pytaniami zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. I tak test podzielono wiekowo od 8 roku życia do 12 oraz od 13 wzwyż. Test został oceniony według europejskiego systemu oceniania.
Kto tylko zalogował się na stronie internetowej przygotowanej przez organizatora, może zalogować się i przyjść na test. Tam również każdy z uczestników ma swój profil, na którym później dostanie wynik swojego testu.
Choć w Pszowie test odbył się po raz pierwszy, to spotkał się z bardzo dużym zainteresowaniem.
Jesteśmy zaskoczeni, że tak dużym. W zeszłym roku w Wodzisławiu mieliśmy 100 osób, teraz mamy zapisanych 170. W Pszowie jako pierwszy raz zastanawialiśmy się, ile tak naprawdę może być osób. Okazało się, że mamy 80 osób zapisanych, więc jesteśmy naprawdę zadowoleni.
Wśród 80 uczestników można było spotkać i tych najmłodszych, i tych trochę starszych. Test sprawdza umiejętności językowe na każdym poziomie od A1 do C1. Dlatego przygotowanie się na językowe starcie było niezwykle trudne.
Nie, w ogóle się nie przygotowywałam. Chcę sprawdzić, ile umiem.
Ale byli i tacy, którzy mimo wszystko sięgnęli do książek.
Uczyłem się bardzo dużo.
Większość z uczestników przystąpiła do testu po to, by po prostu się sprawdzić.
Lubię język angielski i chcę się sprawdzić.
Na studiach się też uczyłem i tak się chcę. Trochę pracowałem, też mówiłem po angielsku i tak się chcę utrwalić sobie, sprawdzić się po prostu.
Oprócz językowych zmagań ciekawą propozycją był koncert zespołu kameralnego Ad Libitum pod tytułem Z biegiem Olzy z udziałem Katarzyny Firla-Brody i Józefa Brody. Koncert odbył się w Bazylice pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny w Pszowie. Koncert przyciągnął tłumy wielbicieli tego typu muzyki.